Cześć, z tej strony Zugor. Dzisiaj nagrywamy fabrykę nobów i tworzymy noby w tej grze. I w sumie to się ewoluują jeszcze i nie wiem za bardzo o, tu, o co tu chodzi. Grałem w to, ale nie pamiętam kiedy w sumie. Więc zobaczymy, co to. Rozpocznij badania. Dobra. Co my tu mamy? Grzyb nob. Jakie to głośne, Jezu. Mogę szybciej chodzić? Nie. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Wznoszący się, dobra. Co ja mogę zrobić? O kurde, to się upgrade'uje. Tylko się nie udaje. Pójdę ich uleczyć. Nieskończony. O co tu chodzi? O kurde. Co to? Jakiś generator z kluczem? Okej. Nie wiem, o co tu chodzi. O, daj go. Tego sobie wezmę, bo jest rzadki. Nie, nie chciałem tu. Wyjdź. Tego chcę. I który z nich jest lepszy? Nie wiem, wezmę tego sobie. A ten niech tu zostanie. Tu jest jakiś teleport duży. O, idziemy. Dobra, i co my tu mamy? Bossa jakiegoś. Bijcie go. Okej, mamy to. Mogę na kolejną strefę? Mogę. A nie, nie stać mnie. Bicie go. A mogę go bić jakoś? Chyba nie. Dobra, co my tutaj jeszcze mamy? Mamy sklepik. No za darmo. Chętnie. Kodów nie mam. Dobra.
O, mi się... O kurde, epicki jakiś. Epicki noob. To ciekawie. Ile to się jeszcze będzie tutaj... O, zbadano, dobra. To się teraz będzie tworzyć, tak to się tworzy teraz. Dobra, to teleport, lecimy. I lecimy do tego bossa tutaj. Oho, jakiś lag był, dobra. Lecimy teraz tutaj. Bicie go. Za dziewięćdziesiąt go uderzyło. Nie wiem, który chyba ten mój epicki. Co to było? Jakieś drzewo spadło. A ten mój, mój noob epicki jest najlepszy. Kurde. Przydałby tu się jakiś... Zabij szefa lasu. Co to jest szef lasu? Nie wiem, ale przechodzimy dalej, lecimy na bossa. Tak, lecimy na bossa. Skalny nob. Pokonamy cię. Bicie go. A, czyli tak naprawdę mam tutaj chodzić, zbierać te pieniądze i unikać tych, okej. O, szybko poszło. Ale muzyczka. Ile kasy leci. Dobra. Mój jeden noob ma tylko jedno H P, kurde słabo. Prawo biorę. O, dostałem szczęście plus pięćdziesiąt. Fajnie. I pieniądze. Dużo pieniędzy. Bardzo dużo pieniędzy. Pójdźmy do domu. Coś tu ciekawego jest? Nie, ale do Medbaya trzeba iść. Żeby ich pouleczać. A co z tym mogę zrobić na przykład? Mogę go jakoś wyrzucić? Nie, stój tutaj.
A ten się tu jeszcze leczy. A ja chyba pójdę sobie coś tutaj poupgrade'ować. Dobra. Teraz tutaj mogę fabryka, przenośnik, ewaluator, mocny, czarodziej, trener, o, razy pięćdziesiąt, to razy dziesięć w takim razie. O, będą droższe. Nie wiem, jeszcze mogę trener, jeszcze to, fabryka, to sobie wezmę. O, rzadki. Ale ten chyba będzie lepszy, mi się wydaje. No ten lepszy, bo tutaj mam moc mojego składu, tak jakby. A tam jakiś epicki? Nie, to rzadki tylko jakiś. Ale wziąłbym go sobie za, nie wiem, tego na przykład. Albo nie wiem. O, epicki jakiś. Dobra, i siedem tysięcy. Na to trzeba patrzeć. Ten jest taki, czyli ten jest słaby, no ten jest słaby. Czekaj, nie. Wracaj. Dobra, to chyba tylko epickie się opłaca. Dobra, lecimy do lasu. I... O kurde, jaki mały nowek. Ty mocny jest. Chociaż w sumie, jak wszyscy się rzucili, to nie. Dobra, lecimy na tych bossów tutaj. Jak szybko zajdą? No nawet szybko. Ci epiccy najwięcej robią. Wezmę sobie jeszcze armor trochę, bo słaby jest mega. Trochę trenera, czarodziej. Kocham tłumaczenie na polski w Robloxie, to jest najlepsza rzecz. A mogę sobie jakoś zwiększyć ilość jakby tych moich nowów? Bo trzy to trochę mało. Bym sobie zupgrade'ował trochę.
Kurde. Potrzebuję trzysta tysięcy, a trzysta pięćdziesiąt. To dużo. A ja trochę mało zarabiam, co ja tu mam? Nie mam tego. Słabo. O, jeden umarł. Bijcie go. No bez tego jednego to wolno leci. No ale trzeba do Medbaya iść. Tego weźmiemy, tango sprzedamy sobie. Tu z rzadki. Tu jeszcze minutę się będzie upgrade'ować. O, legendarny! O kurde. On sam ma dwa tysiące pięćset prawie. No to mocne. I ten osiem tysięcy. No to dużo. Potem jak jeszcze ten się będzie robić, to jeszcze więcej będzie. Dobra, to teraz muszę... Tylko on ma trochę mało H P. Ale dobra, damy sobie jakoś radę. Czemu ja też nie mogę szybciej biegać? Jak on sobie sam daje radę. Tylko ma mało H P strasznie. Trzeba go zupgrade'ować. Bo on ma strasznie mało H P. Dobra, idę go zupgrade'ować. Ten. I pod pancerz. Skóra, super. To skóra plus dziewięć ma. Bo atakuje dużo. jedenaście drewno. Odblokuj teraz. A to za Robuxy to nie. Dobra, nie, tyle chyba starczy.
Tak o zrobimy. O, jakiś epicki. O, sprzedał się, no dobra. Ile on się będzie jeszcze leczyć? Nie wiem. Dobra. To jest sobie tutaj... O, ten się zrobił. O, tu jakiś epicki. To jest ten kamienny. Ciekawe, który będzie lepszy. Jak teraz wezmę ten, no to ten na pewno. Jak wezmę, nie wiem. A jak go zupgrade'uję. Wezmę tak. Zupgrade'uję go pod atak. Bo ma osiem tylko. No zobaczymy. No upgrade'uj się. No ale to on się zaupgrade'uje. To ja tutaj popatrzę. O, bank. To jest bank. Można sobie przechowywać te nuby. O kurde. Oceny. Cechy. To są klasy. Pustynny agent. Ile tego tu jest? O, tu w ogóle mam jakieś potki chyba. Wzmocnienie szczęścia serwera. Dwa razy zwiększanie prędkości wznoszącego, co? No jedenaście, dwanaście. No też sobie go wezmę. Dalej jest słaby. No to ja go tutaj wstawię. Wezmę tego. I pójdziemy... Nie tu, tu. Do lasu sobie i pobijemy ich trochę. No i teraz ma dwieście H P. Grzyby wyrosły. Zaraz możemy przejść na kolejną strefę. No i możemy już w tym momencie. Tylko tu sobie jeszcze pozbieram. I lecimy. Od razu na bossa lecimy. Dawaj bossa. Wielki zły noob. Bijcie go. Ty mocno go bijecie tam. Jeszcze jak ulti weszło, to już w ogóle. No i koniec.
Ile siana, dobra, to teraz środek. Co dostałem? Szczęście znowu. Ale już mam szczęście na czternaście minut jeszcze. To tu sobie pozbieram. O, pustynia. Fajnie, że teleporty są darmowe. O kurde, w ogóle... O kurde. Nie wiem, co tu się stało, ale... Możemy kolejnego bossa zrobić. Bijcie go. O no, jeden umarł. Ten najlepszy, kurde, drugi umarł. On go nie pokona. No, słabiutko. Do domu idziemy. Poumierali. Jakiś epik tutaj. Witamy. A ja go tu wstawiłem, ale nie ten, no dobra. Teraz niech się robi. O, mamy takich, ale oni są słabi. Więc w sumie to niech się posprzedają. Chociaż ten może być dobry nawet. Bo on ma duży atak, ale dobra, sprzedaj się. Dobra. Co my tu mamy? Mogę coś? Jakieś badania? Nie, nie mogę żadnych badań. Tu epik kolejny. Ale ten słaby, idź się sprzedaj. O, legenda się zrobiła z niego. Dobra, chodź tutaj. Teraz który lepszy? Ten. dwanaście tysięcy. A co jak teraz pójdę na las? I tutaj, okej, tu już jest na pustynię teleport od razu, dobra. To pokonamy może tego bossa teraz. Mamy lepszy team. Bijcie go. Dobrze. Chyba go pokonają. Co to? O, jeden umarł. Najlepszy. Bijcie go. Dacie radę. Wierzę w was. Nie, źle. Bijcie go.
Dobrze, udało się. To teraz lewo otworzymy. Pyk. I co dostałem? Znowu szczęście. Mi by się przydało, żeby więcej hajsu, a nie szczęście. Ale dobra, już niech będzie. Do domu lecimy. I co my tu mamy? Na pewno do Medbaya trzeba ich dać. Ciebie sprzedam. Idź tam, dobra. O kurde. Pokaż mi ich. Oni słabi, dobra, sprzedawajcie się. Mógłbym ich poupgrade'ować. Ale to chyba tych tutaj sobie poupgrade'uję. Ciebie wezmę. I kurde, chociaż w sumie nie wiem, czy ciebie warto upgrade'ować. Mógłbym sobie wziąć, zupgrade'ować takiego kamiennego w sumie. No myślę, że wezmę sobie takiego kamiennego, tu zupgrade'uję. Znaczy to nie jest kamienny, ale no. O, to wezmę sobie takiego kamiennego. Wezmę go, zupgrade'uję na pancerz. Albo w sumie lepiej na atak. I niech się tutaj upgrade'uje. Tu mam dwie legendy. O, to jakiś epic. Jaki to jest? To jest taki. O, już jest epicki też. No. Więc tutaj zakończę ten odcinek. Jak chcecie więcej fabryki nobów i tworzenia armii, to subskrybujcie ten kanał i polubcie ten film. No i cześć.